Tu skręcę, będzie bajunia. Siemano, witam serdecznie na kolejnym odcinku w naszym kanale.
<laughs> Witamy serdecznie.
Tak jest, kochani, co tu leży przede mną? Pewnie wprawione oko już dawno zauważyło. Polędwica, nie polędwiczka, polędwica, bo to jest 70 deko polędwicy, polędwiczki wieprzowej, więc naprawdę gigantyczna. Tak jak sami pewnie wiecie, co niektórzy, że trafiają czasami 30 deko, a czasami 70 deko, co świadczy, że świnia była takich potężnych gabarytów, dokładnie.
Zacna.
A jak się ma osobową, sześcioosobową, mylisz mi już, sześcioosobową rodzinę, która lubi zjeść, nie myślę tu o sobie, to trzeba takie większe rzeczy przygotowywać. Musimy sobie ją zamarynować, bo będziemy ją robić w piekarniku dnia jutrzejszego. Tu mam ten pojemniczek, tu ją trochę skręcimy i w tym pojemniczku będzie nam leżakowała w lodówce do jutra. W czym będziemy marynować? W przyprawach. Miska, łyżka, olej. Oczywiście ja nie będę tu się bawił w lekarza. Jakie przyprawy? Pieprz czarny, czosnek granulowany, granulowany, nie świeży, kurkuma, papryka słodka wędzona oraz majeranek. To są takie przyprawy, a ile czego, to zależy wszystko od Was, więc nie będę tu narzucał, że tyle czy tyle. Podług Waszych kubków smakowych. Co tak patrzysz na mnie?
Kurkuma do czego?
Kurkuma jest po to, że ona tak bardzo zabarwia. Aha, i sól zwykła.
No właśnie.
Ona tak bardzo zabarwia. Postaram się wytłumaczyć to w ten sposób, jak są na przykład gotowe rzeczy na grilla, gdzieś tam w marketach, nie wiem, na B, na L, na Polomarket na przykład.
Nieważne.
<laughs> To właśnie te wszystkie karkówki i te inne rzeczy są takie bardzo pomarańczowe, takie ładne i to właśnie przez kurkumę, bo ona tak bardzo to, nawet dłonie potem są takie nie do domycia za pierwszym razem. Więc po to ta kurkuma, jak cię, moja droga, to wszystko interesuje. Oleju tyle, nie wiem ile, ale tyle. I teraz te wspomniane przyprawy. Sól, to wiadomo, będzie do smaku. Marynatę po rozmieszaniu sobie próbujemy. Na razie dam tyle. Jak będzie potrzeba.
Tyle, czyli łyżka.
Dobra, ty będziesz tłumaczył. Ja będę sypał, a ty tam tłumacz moim kochanym widzom.
Ja mam być twoim tłumaczem, to najcięższe zadałeś mi zadanie.
I grupowiczom, tak jest. Tak jest. I moim grupowiczom oczywiście zapraszam na grupę przy okazji swojskie gotowanie i wędzenie. Ale pięknie pachnie ta papryka.
Wędzona. Zobacz.
Łyżka papryki wędzonej.
Zobacz, jaka ładna. Widzisz?
Mhm.
Tak jest. Oczywiście polędwica jest duża, więc przypraw też musi być dużo. Czyli mamy olej, mamy sól, mamy paprykę. Teraz pieprz czarny. Z pieprzem bym nie przeginał, bo będą to też jadły dzieci, więc pieprzu damy...
Mhm.
Tłumacz, tłumacz.
Łyżeczkę.
Małą łyżeczkę. To jest łyżka, a łyżeczka to jest mała, więc mała łyżeczka. Teraz będzie kurkuma, ta wspomniana, która... Ona jest też charakterystyczna, więc też jej wystarczy tyle. Widzisz? Pokazałaś moim widzom?
Tak, pół łyżeczki.
To nie jest... No dobra, pół łyżeczki niech ci będzie.
Pół łyżeczki, to jest łyżka.
To jest, dobra. Czosnek granulowany premium. Tego czosnku damy dość dużo, żeby... Ale zawoniało czosnkiem.
Łyżkę.
Łyżkę. Dobrze. I teraz damy majeranek. Dobra, otworzyłem.
W ogóle mi tu majeranek nie pasuje do tych przypraw.
A mi pasuje. I co teraz zrobisz z tym?
No nic, no oczywiście, że...
Czyli co?
No czyli co, no jak robisz ją w takim, że tak powiem, stylu z papryką, z czosnkiem i z kurkumą, to nie wiem, do czego ten majeranek.
Pół małej łyżeczki. Proszę nie słuchać głosów w tle. Możesz usiąść.
Dałeś to już tak specjalnie, żeby pokazać, że się zawahałeś.
Nie, no bo ja wiem, co ci chodzi po głowie, żebyś jadła potem.
Ja wam mówiłam, że to wiecie, nie?
Jo, wiecie. Mieszamy to. Rozprowadzamy te przyprawy. Nie, majeranek trochę tam zmieni, jakby nie patrzeć, będzie tak tam się tam gdzieś trafiał.
Pasuje jak do tego.
Jo, jak co, jak świni siodło.
Mhm.
Nie przesadzaj, nie znasz się.
Jeszcze jakby tej kurkumy nie było, ale to w ogóle nie pasuje.
Nie znasz się. Kurkuma.
No dlatego mówię, że kurkuma do majeranku. Ocipiałeś?
Zachowuj się. Trochę szacunku przy ludziach. Ha, powąchaj. Niuchnij, zaniuchaj.
I co mam ci powiedzieć, że co? Na pewno ci brakuje czegoś słodkiego.
Nie. Nie. Dobrze jest.
Soli.
Nie, sól jest dobrze nawet. Teoretycznie soli jest od 18 do 20 gramów na kilogram przy peklowaniu na sucho, przy soleniu na sucho. Myślę, że w tej łyżce więcej nie było. Tak, jest ok. Jest pięknie. I teraz przekładamy tą polędwiczkę do tego naczynka. O. I będziemy smarować. Przelewać i smarować. Mam tu przygotowany pędzelek.
Nie zawaham się go użyć. Poleję może trochę, co? Tak, o.
No oczywiście, bo ci się nie chce już tym pędzelkiem.
Co mi się nie chce? O Jezu, czepiasz się w tym momencie. Chcesz mnie skompromitować w oczach moich widzów.
Nie czepiam się, tylko tak jest. Ty jakbyś miał coś lukrować, to ja nie wiem.
Chcesz mnie skompromitować. Patrz, nakapałem. Czasami, no ale jo, czasami kapnie, nie?
Rzadko, ale
Wiesz co? Weź.
no co?
No kapło, zobacz. Ładnie pomalowałem. I zobaczycie, jaki ona będzie miała ładny kolor. Oczywiście przewracamy ją na drugą stronę. Trochę ręce mam brudne, ale to nic. Się umyje. Tylko pamiętajcie, że ta kurkuma, ona naprawdę bardzo mocno nam to zabarwia.
I nie tylko. Ubrania, wszystko po kurkumie.
Tak, wszystko. Oczywiście nie tylko dłonie. Dłonie to jest mały problem, ale ubrania, jak mamy pobrudzone
Ceratę.
ceratę, to się akurat wiesz.
Mhm.
Weźmiemy się i wyczyścisz.
A to musisz się pośpieszyć, bo to się wżera bardzo szybko.
Co się wżera? A faktycznie, ty, to tak kiedyś było coś, nie?
Tak.
No, mówiłem, od razu pamiętałem, widzisz?
Po kurczaku.
Tylko ja mam pamięć dobrą.
Mhm.
Nacieramy z każdej strony. Przykrywamy za chwilę specjalnym dekielkiem przeznaczonym do tego pojemniczka i odstawiamy do lodówy. Ona nam pięknie przejdzie tymi przyprawami. Oczywiście nie jest to konieczne, żeby to nam się, jakby to powiedzieć, w tych przyprawach tam było aż cały dzień, ale będzie dobrze. Pięknie. Dumny jestem z siebie bardzo. I teraz tak, zamykamy. Będziemy ją piekli w naczyniu żaro... A czemu tutaj mi tak jakoś dobra. W naczyniu żaroodpornym, ale dopiero jutro. Jutro ciąg dalszy, więc ja zanoszę do lodówy i do jutra. Ten dekielek, ta przykrywka też sprawiła to, że ta polędwica nam nie obsychała. Oczywiście mamy dzień drugi. Mamy też naczynko żaroodporne. Będziemy ją piec w temperaturze 180 stopni. Myślę, że pół godziny. Trzeba to kontrolować. Oczywiście taką polędwiczkę można sobie podsmażyć przed pieczeniem, na przykład na patelni. Tak sobie tam z jednej, z drugiej. Ona jest wielka, bo ma 70 deko, tak jak wspomniałem na początku. Ja sobie ją ułożę tu pod skosem, ona później podczas pieczenia nam się skurczy. Czasami niektóre,
No już miałam powiedzieć, że czasami niektóre rzeczy się kurczą i nie mamy na to wpływu. Takie jest niestety życie.
jak jest... <laughs> Woda jest zimna czasami. <laughs> To wiesz, jak to jest. Takie...
Niektóre rzeczy kurczą się bez wpływu temperatury.
O polędwiczce myślisz, tak?
Nie no, polędwiczka pod wpływem ciepła się skurczy.
Dobra. Żebyś czasem nie powiedziała czegoś, przez co będziesz musiała się wyprowadzić.
Albo ty.
Pokaż. Oczywiście puści nam wspaniały soczek. Pyszne. Do piekarnika pilnujemy. Nie wiem, jaką temperaturę w środku będzie miała po tym czasie. Polędwica jest taki najbardziej szlachetny kawałek mięsa w świni, więc ona nie musi być nie wiadomo jak bardzo dopieczona, żeby była soczysta, a nie taki kapeć, prawda?
Prawda.
Prawda, więc ja idę myć dłonie, przekładam do piekarnika 30 minut na pewno. Myślę, że nie dłużej, a jeśli będzie dłużej, to na pewno Wam powiem. No i w sumie to będzie tyle, jeśli chodzi o obróbkę polędwiczki, więc widzicie, jakie to jest szybkie, a jakie to będzie pyszne, to za chwilę Wam pokażę. 30 minut. Jednak czasu nie zwiększałem. Piekarnik góra-dół bez termoobiegu, bo to też jest istotna rzecz pewnie co dla niektórych. Gorące, myślę, że dopieczone, idealne, delikatne, mięciutkie. Zaraz sobie przekroimy i Wam to wszystko pokażę. Widzisz to tak, żeby ładnie to ten. Kroić prosto czy pod skosem?
Pod skosem jak zawsze.
Pod skosikiem tutaj.
Tak.
I uwaga. Spójrzcie na to. Co mamy w środku? Pokaż kotku, co masz w środku. Czekaj, ja to nagniotę, żeby było widać tą soczystość. Nie oblało? Nie prysło na ciebie?
Nie.
Nie pryska. Piękna, soczysta. Niesamowite. I kroimy teraz. Taka ciepła najlepsza oczywiście, bo na zimno to już smakuje inaczej. A taka właśnie jak teraz, a to sobie nie wiem, czy to warto było tutaj kroić to na końcu.
No nie.
No jest. Niesamowite. Nie będę widelcem się bawił.
Nie popasz się.
Nie kapie. Ładnie wygląda, nie?
Mhm.
Tylko siwa, wiadomo, na zwykłej soli. Idealnie mięciutka. Taka, jaka powinna być. Nie jest przepieczona. Niesamowite. Zróbcie sobie.
No, mamy. Pyszne. Co do tego obtaczania w przyprawach i czasu przebywania w tych przyprawach, to myślę, że może faktycznie lepiej zostawić to na noc, żeby przeszło. No pięknie czuć przyprawami, na przykład naprawdę tak jak teraz, więc na pewno to nie zaszkodzi, a tylko może pomóc. Chcesz gryzka?
Nie, dziękuję.
Trzeba to od razu jeść. A! Trzeba zostawić kawałek.
Nie, nie musisz.
<laughs> Podaj ten kawałeczek tutaj. Kochani, wygląda pysznie. Chyba widać.
Widać, widać.
Polecam, zróbcie sobie. A jak podobał Wam się film, to oczywiście łapa w górę i komentarz. Co sądzicie o polędwicy zrobionej w ten sposób? Bo to jest polędwica, nie polędwiczka. To jest kawał polędwicy. To jest to lepsze. Niesamowite. Wow. Mowa. Bardzo dobre mięso. Takie. Do ryżu, do frytek, do ziemniaków, do czego chcesz. A można również same. Tak samo?
Tak samo.
Same samo? Wszystkie przyprawy niezbędne do zrobienia, do przyprawienia tej właśnie polędwicy dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Tu jest napis. Link do sklepu Jelux Polska macie w opisie razem z kodem rabatowym KOSTRZEWSKI10 pisany drukowanymi łącznie. Z tym właśnie kodem będziecie mieli 10% taniej. Nasze social media. Facebook, grupa Swojskie Gotowanie i Wędzenie. TikTok Swojskie Gotowanie. Instagram Swojskie Gotowanie. Polędwiczka pieczona w piekarniku. Tu wszystko widać, to nie trzeba nic mówić. Polecam, pozdrawiam, cześć.